Mężczyzna zmusza kobietę do podpisania kontraktu niewolnika. 35-letni mężczyzna z Lincoln w Nebrasce staje przed sądem za torturowanie kobiety i zmuszanie jej do picia jego moczu. Według policji Nicholas Allen Talbot zmusił kobietę do podpisania umowy, mówiącej, że jest on jej panem i tylko on decyduje, co może robić. Kobieta opisywana była przez znajomych jako miła i uczynna. Udzielała się też w lokalnym kościele. Przez 10 lat Talbot zmuszał 32-letnią kobietę do picia jego moczu. Przypalał ją papierosami i pisał na jej ramieniu własność Nicka. Kobieta ma też bliznę po przypaleniu przez rozgrzany śrubokręt. Mężczyzna groził kobiecie, że zabije jej rodzinę, jeśli nie będzie mu posłuszna. Mówił też, że policja to jego znajomi i zawiadamianie jej niczego nie zmieni. W końcu kobieta pokazała swojemu pastorowi i kilku innym osobom swoje rany i ci zawiadomili policję. Talbot został aresztowany. Podczas pierwszego posiedzenia sądu twierdził, że ma rozdwojenie jaźni i podczas przesłuchania słyszał głosy dwóch osób, które mówiły mu, by przyznał się do winy. Proces będzie kontynuowany.